Siema, z tej strony Lisu. Ostatnio dostałem pewną taką opinię y, na temat mojego pewnego starego zresztą już podcastu. Y, ktoś słuchał i stwierdził, że brzmi jak A I, bo tak czytam, tak jakby, y, jakby... Po pierwsze to jest tak dziwny zarzut, ponieważ to był podcast chyba sprzed dwóch lat, a dwa lata temu jeszcze to A I nie było tak rozwinięte jak jest teraz, że teraz każdy może sobie zrobić głos A I, który będzie ci czytał, lektorował, czy w ogóle wygenerować jakieś obrazki, nieobrazki i tak dalej. Wkurza mnie już to trochę powoli, że ludzie po prostu przesadzają z tym A I, jakby nie patrzeć. W sensie z jednej strony rozumiem, też nie lubię to, tego, co się dzieje z A I i w ogóle, ale takie kuźwa porównywanie już wszystkiego, takie dosłownie, nie wiem, taka A I fobia właśnie. Też jakby nie lubię tego A I, też mnie ono wkurza, ale jeszcze bardziej zaczynają mnie teraz wkurzać właśnie ludzie, którzy wszystko porównują do A I. Dosłownie wszystko. Bo to, co ja teraz wam mówię na temat mojego tam podcastu, to to jest nic. Ja to słyszę co chwilę dosłownie już momentami, że na przykład, nie wiem, mam pewnego znajomego grafika, który ostatnio, o, coś mi usiadło na telefonie, jakiś robaczek, em, że jego grafika to pewnie jest wygenerowane w A I. Do jasnej cholery chłop się starał nad tym z-, zrobić ładną grafikę, elegancką, rysunek i ktoś mu mówi, że to jest A I. No to to jest, no to może być strasznie demotywujące i przez takich, takie debilne opinie właśnie tracimy porządnych ludzi, jakby nie patrzeć w sumie. Znaczy, obyśmy nie tracili i oby to... Nie, nie, nie wiem, no tak uważam, że to jest trochę przesada i powinno się, trzeba nauczyć się rozróżniać właśnie rzeczywistość od A I.